Szanowni Państwo, oczywiście, że krócej niż pięć minut. Ja byłam na komisji, przedstawiłam i obszerne wyjaśnienia, ksero i filmik z tego zdarzenia, które jak gdyby był powodem do wykluczenia syna pana Maszewskiego. Ale idąc dalej, te zawody, z których, znaczy jedne rozgrywki, czyli tylko finał rozgrywek Ligi Szkolnej, nie, to nie jest liga szkolna, nie organizowana przez szkołę, nie w żadnej, w żadnej klasyfikacji, tylko to są zawody przez nas robione, gdzie szukamy po prostu talentów do piłki ręcznej, więc ileś szkół, które się zgłaszają, robimy sobie takie cały rok zawody i na końcu podsumowujemy. Zdarzenie, które było na ostatniej, czyli o jed-, na ostatniej lidze, której zaraz powiem, właśnie zdecydowałam o tym, że odsunęłam, odsunęłam, napisałam, poprosiłam o to dyrektora, ale wczoraj była ta liga rozegrana, przyszedł pan Maszewski z żoną, przyszedł Maciek, czyli syn pana Maszewskiego. Ja oczywiście byłam sto procent sprzed, od przedmeczu do rozdania nagród i, że tak powiem, wszyscy grali, czyli, że tak powiem, było nieskuteczne moje. A dlaczego ja zrobiłam taki ruch? Na przedostatnim trzydziestego pierwszego marca, i to jest na filmikach, bo w tej skardze, jeżeli Państwo czytają, to szczerze mówiąc, to no z osiemdziesiąt procent to są kłamstwa. trzydziestego pierwszego marca, trzydziestego pierwszego marca na tej lidze szkolnej, którą my filmujemy. To jest liga, którą wszyscy dostają te same medale, którą my się bawimy. Dzieci się mają bawić. Proszę Państwa, jak my jeździmy gdzieś na zawody, jak mamy ligę judo, to dzieci sędziują. Chodzi o to, że to po prostu mają być takie wewnętrzne zabawy, żeby jak najwięcej tej gry było. I w momencie, yy, i to mówię, mamy ten filmik cały czas na YouTubie, mamy swoje, yy, swoją, yy, na YouTubie mamy swój kanał i cały czas to można zobaczyć. To jest trzydziesty pierwszy marzec, dwudziesta piąta minuta. Faktycznie z przeciwnej drużyny grał Gawłów i grał, i grał szkoła numer dwa. Z przeciwnej drużyny, jak to sfaulował, był faul oczywiście, sfaulował zawodnik syna pana Maszewskiego, ale to w piłce ręcznej no, to się zdarza bardzo często, to jest normalne, no, po prostu faul był. W tym momencie, bo tam różne rzeczy, nie wiem, czy Państwo to czytali, ale to dokładnie widać na filmie, jeżeli to myślę, że Panie by tam sobie, bo są w stanie wyciągnąć ten filmik, bo tu Pan pisze, że nikt nie pomógł, że leżał, płakał. W niektórych komentarzach, które ja nie mam tutaj przed sobą, ale mogę przynieść, że dziesięć minut leżał, też pisał. W tym momencie za siedem sekund dokładnie, kiedy on po prostu się przewrócił, mało tego, to pisze o chłopcu dwunastoletnim, że agresor, że skoczył jak buldog, że masywny, że wpadł na człowieka. Tu widać dokładnie, faktycznie był faul, potem przeleciał rękoma, żeby jeszcze nie wpaść na zawodnika, przeleciał przez niego.
Maciek był poszkodowany, leżał. Po siedmiu sekundach, dokładnie siedmiu sekundach weszła pani nauczycielka, siedem sekund, a to było pod bramką od, przy Urzędzie Pracy, a ta drużyna siedziała z drugiej strony, więc to mniej więcej taki czas, żeby przejść ten kawałek do dziecka. Po siedmiu sekundach przyszła nauczycielka, a po jeszcze pięciu, czyli w sumie dwunastu, wszedł pan Waszewski, to widać dokładnie, a siedział na trybunie z przeciwnej strony, czyli musiał wejść, musiał wyjść od razu. Wszedł z panią, z żoną, nie podszedł nawet do dziecka, idąc do dziecka, wymachuje, i to dokładnie nie ma słów, ale dokładnie wymachuje do mojego pracownika, pracownika samorządowego, dokładnie powiem, bo słyszało to czterech nauczycieli i dwie grupy dzieci. Zamknij ryja, głupi capie. Powiem dokładnie. I na tym filmie widać, Państwo sobie mogą zobaczyć, jak idzie dziecko tam, tam sobie dziecko idzie, macha, dziecko już wstaje, jeszcze się nie odezwał do dziecka, dalej macha i wykrzykuje. Proszę Państwa, gdyby to było pierwszy raz, to pewnie, pewnie bym odpuściła. Wszyscy byli tak podenerwowani, bo jeżeli przy dwunastoletnich dzieciach jest taka awantura, tam gdzie ma być zabawa dzieci, tam gdzie ma być wychowanie dzieci, a jest taka awantura, wszyscy byli tak podenerwowani, że na dobrą sprawę to ja też miałam taką presję, że no nie może tak być. Po prostu nie może tak być. W piłce nożnej trzech, będzie za chwilę o tym mowa, trzech trenerów zrezygnowało i nikt nie chce prowadzić grupy, gdzie jest syn pana Waszewskiego. Przefajny chłopak, mądry, inteligentny i sprawny. Ale myślę, że nadopiekuńczość pana Waszewskiego jest za duża, jest na każdych zawodach i troszkę, yy, no niestety robi taką atmosferę, że, że jeszcze w piłce ręcznej też nam, i mówię, no to była moja decyzja, którą ja napisałam po tych, jak usiedliśmy po prostu z pracownikami, że no nie mogło być takich sytuacji, tym bardziej, że miały być jedne ostatnie zawody, ja po prostu musiał być rozegrany mecz, miał być między tymi dwoma drużynami, ja po prostu nie chciałam eskalować konfliktu. Ale to, co mówię, wczoraj ten mecz się rozegrał, byłam, kontrolowałam, wszystko było ok. Dziękuję.